Wymiana rolek pobierania papieru A D F w drukarce H P LaserJet M F P osiem tysięcy sześćset jeden oraz M F P osiem tysięcy osiemset jeden. Wykonaj poniższe czynności, aby wyjąć i wymienić wałki pobierania papieru w automatycznym podajniku dokumentów, czyli w A D F. Wyłącz drukarkę. Aby uniknąć uszkodzenia drukarki, odczekaj trzydzieści sekund, a następnie odłącz przewód zasilający przed rozpoczęciem serwisowania drukarki. Otwórz pokrywę podajnika dokumentów. Naciśnij zatrzask, aby otworzyć pokrywę rolek podajnika dokumentów. Wyjmij zespół wałków podajnika dokumentów. Unieś, aby otworzyć pokrywę rolki rozdzielającej. Wyjmij rolkę rozdzielającą. Wyjmij nowy moduł rolek A D F z opakowania. Zainstaluj nową rolkę rozdzielającą. Zamknij pokrywę rolki rozdzielającej. Otwórz pokrywę układu rolek podajnika dokumentów. Zamknij pokrywę rolek podajnika dokumentów. Zamknij pokrywę podajnika dokumentów. Następnie włącz drukarkę. Aby zutylizować starą rolkę A D F, wejdź na stronę internetową h p kropka com ukośnik recycle i zapoznaj się ze szczegółami.